Ile ja mam H P? Nie widzę.
Nice, masz special jeszcze z niego. osiemdziesiąt H P. Dawaj, wal special. Okej. Okay. Patrz po prostu na swoje H P. Tą pizzę tam jeszcze musisz sobie rzucić.
Let's go!
Ja nie mogę! Co jest? Nie wierzę.
To co, teraz na no buildzie, sianko? Chciałbym tak pierwsze swoje dolary wygrać. To a ty, Bambel, jak tam? Z trzecie dolary byś przygarnął?
On,
Zdecydowanie na kompa się przyda.
on drugi już dzisiaj przygarnia.
Healujcie, panowie. Idźcie od razu jakąś terapaty.
Dead?
Nice. Top trzy.
Zero dead! Jesteśmy całym trio.
trzy na dwa, trzy na dwa.
Top dwa, no na, na dwa. O, od boku leci. Tak, no. Ten też ziarek jest niezły. To muszę przyznać, ten jest akurat niezły.
Brawo, po prostu za nieinteligencję.
No i ja bym walił gdzieś teraz sobie po prostu. No i tył box. Nice, jeszcze raz. Dawaj, jeśli teraz na to save. Ale ziomek może jeden jest słaby.
Jo.
Nice. Nie ma sensu się wbijać. Możesz tak. No pięć minut do końca. Uważaj, żeby się nie wybił. Żeby się wziąć. Wali search swoje. Okej, jeszcze raz. Dobra, masz na koniec, będziemy grać. Dołem może się otwórz, nie bardzo robi. No dobra. E, od prawej katany? Albo
O cholera.
Nice. Okej, chillujesz tam, chillujesz tam jeszcze. Bo jak koniec tak special, możesz sobie to zaznaczyć.
To późno.
Daj, tak, tak, tak. Wiesz co, czytaj to sobie,
Ja nie mogę, stary. Ja ci ledwo słyszę, jest tak głośno.
dziewiętnaście, trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści osiem. Prawie całkowicie zamknięty zoo. dwadzieścia sześć sekund do zamknięcia. Okej, to jest plan. E, będziesz się wracał w stronę rzeki, która jest za tobą. Tam możliwe, że będą boksy z, z tymi meduzami. Wracaj się to
Nie wiem, gdzie ona jest, stary.
No masz na mapie rzekę.
Ile ja mam H P? Nie widzę.
pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem. Nice, masz special jeszcze z niego. osiemdziesiąt H P. Nawet dwa special. Okej. Okay. Warto są te swoje H P. Tą pizzę tam jeszcze musisz sobie zjeść.
Let's go!
Ja nie mogę!
Let's go! Let's go!
Co jest? Nie wierzę.
Go! Let's go! Oh my god, Bullet, let's go. Pierwszy cash cup, pierwsze earningsy, to jak w tamtym sezonie zaczynamy.
Wina.
Let's go! Oh my god. Let's go.
To co, teraz na no buildzie, sianko? Chciałem tak pierwsze swoje dolary wygrać. To a ty, Bambel, jak tam? Z trzecie dolary byś przygarnął?
No.
Zdecydowanie na kompa się przyda.
On drugi już dzisiaj przygarnia.
Oni będą chcieli all-ina, mam wrażenie.
Ratujemy górka?
Spróbujmy. trzy, cztery. Aha.
Pańka Matix.
Tył. sto.
Dead?
Nice.
Nie miał baniek.
Ten też nie miał. Chillujcie, panowie. Mówcie od razu, jak macie tarapaty.
Dead?
Nice. Top trzy.
Zero dead!
trzy na dwa, trzy na dwa.
Jesteśmy całym trio. Top dwa, no na, na dwa.
Yes!
Nice! Co?
Yes!
No!
Yes!
Ja nie mogę! Co?
Yes! Łatwo, panowie, trzysta dolców.
Ja nie mogę, dzięki chłopaki, będę wam serio lizał stopy, ja nie
Yes!
Ja nie mogę, nie wierzę. Jesteśmy jacyś najlepsi.
Ja nie mogę.
Nie mogę.
Jezus Maria. Yes!
Ja nie mogę, fajnie, fajnie.
Yes! Oh my god, ej, co?
Yes!
Ja, ja, ja sobie powiedziałem w myślach, kurde no, dwieście osiemdziesiąt pingu i nas cofa co pół milimetra, przecież my nie wygramy nawet grając szesnaście tych no buildów.
Yes! Yes!
Nie mogę, niesamowite.
O, pierwszy dzień turnieju dwieście dolców na S-sie.
Yes! Let's go!
Ja nie mogę.
Matix, pierwsze earningsy, ty też Matix.
Yes!
No.
Jezus!
Oh my god, Bullet dyga.
Yes!